Gama, to jest twoja stara.
Nagrywamy. Cicho bądź. Gama, gama.
Pozdrawiamy maszynistę!
Pozdro! Pozdro! Pozdro!
Pozdrawiamy maszynistę!
Pozdro! Pozdro!
Tysięcy powiedzenie.
Dziękuję widzowie wam za dzisiaj.
Sedan jedzie małymi kroczkami.
Drugi jedzie!
Jadę. Ej, drugi! Stay!
Drugi.
Stay.
Znaczy nie dziękuję wam dzisiaj, widzowie, za dzisiaj.
A to ja idę tam! Ja idę tam, na naszą miejsce.
O Jezu! <laughs> Busik ci wypadł.
Bucik zrobił prawy bye bye!
<laughs> Drugi jedzie, więc nie widzimy się w następnym odcinku, tylko teraz jest ostateczny pociąg.
Jak ostateczny?
Ostatni już na moim odcinku.
Ale będziesz... To...
Tak będę.
No, mój to nie wiem, bo ja robię długie odcinki. Ja już nagrałem z 3 odcinki i to jest... To no ja nagrywam na trzeci odcinek.
Przygotuj się. Jedzie. Weź jeszcze nie ma, on cię jeszcze nie widzi. Jakbyś ty tam był, to byś nie dało RP.
Ja jestem
No, ej, jakbyś ty był maszynistą, to byś nie dawał RP.
Ja by dawał.
Ale byś nie widział. On się zatrzymuje.
Jej!
Jej! Impulsik!
Już prawie 20 niestety.
Oj, tam jest 19 coś.
54. Teraz to powinien nas zobaczyć na pewno.
No, zobacz nas.
N 98 007. Do Chełmu.
Z Chełmu. Z Chełmu do Dęblina. I zaraz odjazd.
Dzień dobry. What a fucking.
Co?
What a fucking.
Cicho bądź.
Co?
Jedzie, odjeżdża. Odjazd.
Regio 2 2 3 5 7.
Weź, bo uwaga, bo będę obracał.
Pojechał.
Chyba mnie nie widać, nie?
No i dziękuję.
Nie pozdrawiam maszynisty.
Ale uśmiechnął się, to też nie.
Kolejny!
Kolejny? Jezu, co tu się dzieje?
Trzy rzędu, widzowie!
Ale...
Chwila.
Ej, nie dziw się, czemu autobus znowu ma opóźnienie, hehe.
<laughs> Już wiadomo.
<laughs>
Ja będę do 20:20 około. I dopiero już jadę, a ty? Ja też nagrywam.
Dobra, widzimy się, jak będzie bliżej. Głupie. Jezu.
Widzowie, jakie to? Jakie to?
Nie wiem, Dragon. Nie mów, że Dragon, bo...
A to... Ja myślę, że towarowy.
No bo to jest towarowe, ale model lokomotyw. Tak, Dragon.
Widzowie, machamy! Ja tak sobie często... Pozdrawiamy maszynistę.
Pojechał!
Pozdrawiamy maszynistę i nie pozdrawiamy autobus.
Co tu się dzieje? Kolejny jedzie.
Pozdrawiamy PKP, ale nie pozdrawiamy MPK.
<laughs> Ej, kolejny jedzie.
<laughs> Jak kolejny? To będzie piąty z rzędu. Potwierdzasz?
Ej, piąty, rzeczywiście.
Co to się dzieje? Widzę, piąty z rzędu, kumacie to? To jest porąbane. Ej, lepiej.
Jaki?
To myślisz, że my mam, czy to jest lepsze niż wy mieliście w niedzielę z tym, na pierwszym spotkaniu z tym kolejowym, kolejarzem?
IC chyba. IC, IC. No nie wiem, dobra, później.
Znów towarowy! Ma! Ała! Pozdrawiamy! Pozdrawiamy.
Nie, on nie pomachał.
A, to nie pozdrawiamy, nara!
<laughs>
Nara, lepiej panu nowe.
I dziękujemy. Dziękuję widzowie wam za dzisiejszy odcinek i widzimy się jutro 10:10.
Dziękuję. Widzimy się!
Nara!
A u mnie o 11:11! Pozdro!
Nara!
I nie